Wraz z rozwojem techniki oraz technologii coraz większym zainteresowaniem spotyka się zawód programisty. Programista jest to osoba, która za pomocą języka programowania opracowuje programy komputerowe i wprowadza je do użytku. Jedną z takich osób jest Joel Spolsky, inżynier oprogramowania oraz pisarz, który obecnie jest autorem Joel on Software, czy bloga poświęconego tworzeniu oprogramowania. Dziś pełni funkcję prezesa m.in. Stack Overflow, najpopularniejszego serwisu społecznościowego, na którym programiści mogą zadawać pytania dotyczące szeroko pojętego wytwarzania oprogramowania. Joel w swojej karierze zawodowej może pochwalić się pracą w takich firmach jak Microsoft, Viacom czy Juno Online Services. Lecz jego największym sukcesem było założenie w 2000 roku firmy Fog Creek Software, zajmującej się pomaganiem najlepszym programistom na świecie w tworzeniu lepszego oprogramowania. W skład której wchodzą takie projekty jak Foxbox, Clean, Copilot, Glitch, Trello oraz wspomniany wcześniej Stack Overflow. Joel często również występuje na różnego rodzaju konferencjach, w których zabiera głos. Na jednej z nich w 2017 roku Joel przedstawił programistów jako osoby, które piszą scenariusz przyszłości. W swoich przemówieniach Spolsky mówi o tym, jak oprogramowanie pożera świat oraz jak programiści pomagają kształtować sposób, w jaki świat będzie działał wraz z rozwojem technologii. Na co dzień Joel większość swojego czasu spędza przy komputerze. Na swoim blogu często dzieli się swoimi wrażeniami z wydarzeń, a także opowiada czytelnikom o sobie. W swoim życiu najbardziej ceni sobie muzykę, programowanie oraz egzotyczne kraje. Podsumowując, Joel Spolsky stanowi niezwykle ważną postać w branży informatycznej. To ceniony konsultant i doświadczony kierownik projektów programistycznych, z którego usług korzysta wiele firm i specjalistów. W celu lepszego zapoznania się z działalnością Joela, bardzo polecam zainteresować się jego książkami, publikacjami lub wykładami.